Słuchajcie, pakujemy się do pociągu właśnie do Teheranu. Zobaczcie, jak tutaj fajnie. Jaka posadzka.
Ładna posadzka.
Zobaczcie, super. Także
I nasz rydwan numer 5.
nasz rydwan numer 5. Także spokojnie. Mamy. O, nasze miejsce, super. 4 w wagonie. Przyszykowane jedzonko, wszystko. Ciekawe, kogo będziemy mieć jako pasażerów. Start.
Witajcie z dna rzeki, jak widać.
Głośniej.
Rzeka wysycha tutaj regularnie na 5-7 miesięcy. Nie ma wody w ogóle. A jesteśmy przy jednym z 5 najpiękniejszych mostów Esfahan. Ten nazywa się 33 mosty. I ma te jedyne 350 lat. Zobaczcie, jaka piękna architektura. Jesteśmy na kolejnym z przepięknych mostów w centrum miasta. Nazwa tego mostu to Hajish. Did I say it wrong? The name?
Yeah.
Hajish?
Khaju.
Hadziu. Hadziu, Hadziu.
Khaju Bridge.
Hadziu Bridge.
Yeah.
Tutaj u góry mamy miejsce, gdzie szach przebywał, siadał, podziwiał wodę, rośliny i zwierzęta i spędzał miło czas. Obecnie bardzo dużo młodych osób przychodzi, jak słyszycie, śpiewają, bawią się i robią sobie konkursy muzyczne. Podobno bardzo fajnie tutaj to wygląda wieczorami, więc może wieczorem wrócimy. Słuchajcie, jesteśmy w meczecie Vakil. To meczet w Shiraz, w południowym Iranie oczywiście. Jest położony na zachodzie od bazaru Waki. Meczet datowany jest na lata 1751-73 jego budowa po okresie Zand. A w XIX wieku był pięknie odrestaurowany. Teraz po zachodzie słońca robi niesamowite wrażenie. Mają cudowną mozaikę. Oczywiście najpiękniejsze kolory mozaiki w odcieniach niebieskiego lazuru. Po prostu fantastyczne. Tu naprawdę trzeba być, przyjechać, zobaczyć. Warto.
Słuchajcie, teraz jesteśmy w głównym salonie szacha.
Salonie szacha.
To jeszcze my tylko dodamy, że ten plac, na którym się właśnie teraz znajdujemy, jest jednym z największych i najpiękniejszych placy muzułmańskich na całym świecie, wpisany oczywiście na listę UNESCO. Nie ma się co dziwić.
A słuchajcie, to pomyłka. Nie przyjmował, bo przyjmuje nadal te parady 4-5 razy w ciągu roku tutaj odbywają się.
Przyjmuje nadal.
Widok stąd jest przepiękny, zobaczcie. Coś pięknego. Niestety jakiś pan nam się tutaj wchodzi w kadr. No ale okej, damy radę. Warto się tutaj było wspiąć, naprawdę.
A to tylko dwa wysokie piętra.
From the castle, Shah has dominated about all of these square.
Yes.
You can see it.
He's the most important.
Byliśmy właśnie na największym targu w Iranie, słuchajcie, Turcja to jest nic w porównaniu z tym, naprawdę.
Dokładnie.
Uwierzcie mi, larmo, krzyki, przepychanki, mało miejsca, ilość ludzi.
Ilość ludzi, nie wiem, feria barw, kolorów, zapachy, to co tam można kupić, zobaczyć, dotknąć, dywany, ciuchy, kosmetyki, cudowne. No, brak słów, po prostu bardzo fajna rzecz. Polecam każdemu, każdej kobiecie.
Przeżycie niesamowite, naprawdę. <laughs> Dzięki. No i oczywiście zakupy.
Mała odmiana po 2 tygodniach różowego. Dobra, to ja chcę tą niebieską.